Halo, halo, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Mandzio i to jest drugi odcinek gry Basement. I słuchajcie, jako że ja wyjeżdżam w ten weekend, będą filmy, nie martwcie się. Właśnie ja chcę wam zadać na samym początku pytanie, co nie? Jak wam się podoba ta seria? Musicie mi dać znać, bo ponieważ ja nie wiem, co ja mam nagrać na weekend, bo ja obecnie na kanale tak za bardzo nic nie mam do nagrywania. Gram sobie w tego Basementa, który mi się strasznie podoba, ale jeżeli wam się nie podoba, no to będę sobie grał sam, nikt nie, nie będziecie oglądać, nie nagram wam żadnego odcinka z tego. Nie, ale tak na poważnie, bo pod ostatnim filmem to nie dostałem żadnych komentarzy na ten temat, tylko dostałem same komentarze o tym, że jest nowy teaser do FNAFa. Hmm. Hmm. Super. Widzowie, najlepsi. Nie, bo to ja teraz stoję przed takim dylematem, czy nie zacząć sobie przypadkiem jakiejś serii solo, na przykład z Terrarii, bo Gimper głupi gałgan, jemu się już nie chce tego nagrywać i zastanawiam się, czy samemu tego nie zrobić. Bo ja tutaj sobie zarabiam powoli pieniądze, już mam tysiąc na plus jestem, ale zaraz będziemy sobie myśleć nad rozwojem naszej, że tak powiem, tutaj firmy. Po pierwsze, moim zdaniem tutaj mi się przyda... O, o, o. Dlaczego nie mogę? A, bo tutaj ja prądu nie mam, ja w tym nie mam prądu, zatem ja tutaj nic nie mogę tworzyć. Po pierwsze, jeżeli chodzi o samą grę, ja potrzebuję zatrudnić więcej strażników. To jest absolutnie potrzebne, żebym mógł przyjąć o ten budynek. Dlaczego chcę przejąć ten budynek? Ponieważ on ma generator i on ma parę pomieszczeń, które mogą mi się przydać tutaj. Poza tym jest tutaj trzech strażników, a trzech strażników po drodze to nigdy nie jest coś dobrego, szczerze mówiąc. Dlatego będziemy, tutaj budujemy ten pokój, a tutaj będziemy dalej kopać i tutaj wykopiemy kolejne te pokoje. Musimy, e, ogólnie to ja później chciałbym na przykład tutaj zrobić mnóstwo tych pokojów strażniczych, żeby tutaj mieć główną produkcję, bo zobaczcie, z tej strony niczego już nie mamy, zatem z tej strony policja do nas nie może przyjechać i tak dalej, a z drugiej, a właśnie z tej strony no już trochę bardziej, zatem chciałbym o tutaj sprzedawać, a, tam, a tutaj głównie produkować, a tak moim zdaniem byłoby najlepiej. Dobra, mogę zatrudnić jeszcze jednego strażnika, ja chciałbym jeszcze jednego. Dwóch chcę zatrudnić sobie. No na razie tu dużo zarabiam, bo akurat sprzedajemy wszystko, co musimy tutaj sprzedać, on też cały czas tam wozi. Ile tutaj mam? Jednego klienta cały czas. No dobra, jest jeden stały klient, co nie? Zawsze coś, jest jeden stały klient. Dobra, zatrudnimy teraz o tutaj naszych, e, okej, siedemnaście, pięćdziesiąt sześć, dziewiętnaście. Uuu, o, ty jesteś ciekawy i ty chyba jesteś najlepszy, to znaczy moim zdaniem jesteś najlepszy, zobaczymy, czy się nie mylę. A z tych dwóch, ręce, pęce, w której ręce? Ty masz o jeden damage więcej. O kurde, po co ja to kliknąłem? Po co ja to kliknąłem? A, zmarnowałem sto na nic, ale dobra. Zmarnowałem sto, czasem mogę sobie zmarnować. E, słuchajcie, plan jest taki teraz, że ja potrzebuję, żeby on tutaj, żeby tutaj mi wrócili wszyscy strażnicy. O, mogę nowe traki kupować, okej, fajnie, fajnie, fajnie. Ja potrzebuję, czyli o tak, mogę, czy mogę wysłać ich wszystkich na raz? Mogę ich wysłać wszystkich na raz. Dobra, no to klik. Potrzebuję trzech wysłać tych, żeby oni się rozprawili z tymi glinami, co są tutaj. Oni koniecznie muszą się z nimi tutaj rozprawić, ponieważ, okej, teraz na piętrze jest tylko jeden. Okej, okej, tutaj jedzie na masowy wpierdziel, z dwóch stron jadą. Dobra.
Sadzona, tutaj jest trzech. O kurde, tutaj jest trzech na jednym tego. Zobaczymy, czy im się uda w ogóle. O fuck, biją się. Jak mocno się biją. Czemu ten szedł na sam dół? Dobra. Moim się udało. I mogę rozbudowywać to. Super. To, bo wiecie co? Tam, tam te, tego budynku na przykład nie mogę rozbudowywać, a ten mogę. No to super, ekstra. Zastanawiam się, czy produkcji tutaj nie przenieść nawet. Dobra, nie no. Niechaj te budynki już tutaj zostaną te pokoje. Produkcję później przeniesiemy. Teraz ja potrzebuję tak. Czy jak ja mogę ich powysyłać? Takie jest pytanie moje tutaj. A jeżeli kliknę prawym, mogę ciebie o tak wysłać? Hmm. Move here, okej. O, i w ten sposób mogę jakiegoś typa wysłać. Dobra, no to tutaj będzie ten hook. Niechaj tutaj będzie hook. Tutaj zostanie ten jeden, a tutaj... To znaczy, a tutaj będzie dwóch. O tak zrobimy. O, okej. To wygląda mi całkiem sensownie. Dobra, no to jeżeli już mamy o to, to będziemy mogli niedługo się dużo bardziej rozprzestrzeniać. Tutaj wydaje mi się, że powinniśmy sobie od razu wykopać. Oto jedno. Czy tutaj będziemy też sprzedawać? Takie jest pytanie, czy chcemy sprzedać? Tutaj mamy czterech klientów, nie widzę za bardzo sensu sprzedaży o tutaj. Szczerze mówiąc, zbudujmy po pierwsze sobie tutaj storage. Na samym dole będzie storage. Tutaj możemy inne rzeczy produkować. Na przykład możemy produkować... A napisaliście mi, że tego brown to jest taka brudna e, heroina. Ja nie wiem, skąd wy takie rzeczy wiecie. Naprawdę nie mam pojęcia, skąd wy takie rzeczy wiecie. Wy nie powinniście wiedzieć takich rzeczy. Skąd wy takie rzeczy wiecie? No i ogólnie mi wszystko tutaj opisaliście, za co bardzo dziękuję. Dobra. A, czy ja tutaj coś mogę jeszcze zrobić? Ja tutaj nic nie potrzebuję. Tutaj ewentualnie, no, nie mogę staff room zrobić. Jest tutaj staff room? Jest staff room. No to ja tutaj nic nie potrzebuję zrobić. Mogę o to zrobić prąd, ale na co mi tutaj prąd, skoro tego? Albo drugi garaż mogę zrobić, no to to nie ma za bardzo sensu. Bo tutaj już mam jeden garaż. A nie, to nie, nie, to jest garaż, no dobrze mówię. Dobra. I tutaj będzie trzeba ludzi pozatrudniać. Ile to mniej będzie? Chciałbym, co by najlepiej by się opłacało sprzedać? dwa cztery, dwa dwa, co to jest? To jest ilość, ile się produkuje, tak? dwanaście prądu to żera. To żera tylko pięć. Mhm, dobra. O, chyba... A zajmijmy się właśnie tą heroiną. Zajmijmy się heroiną, zobaczymy, jak nam to pójdzie. Tylko trochę kasy musimy pozbierać. Tutaj już mamy dwóch klientów, bardzo dobrze. Ile tutaj, tutaj jest opancerzeni, opancerzeni są i tutaj jest chyba nawet... Nie, to jest ich czterech tutaj, aż pięciu. Uuu, tutaj jest ich dużo, tutaj jest tylko jeden, no to... To jest ewentualne kolejne miejsce, żeby sobie sprzedawać. E, myślę, że spokojnie, że łatwiutko nam to wszystko pójdzie, że nie będziemy mieli większych trudności. To znaczy, tak mi się wydaje, zobaczymy, czy będę miał rację, co nie? No ja mam sobie czterech klientów, to to jest absolutnie mega. Wow, oni się tutaj ledwo już zaczynają wyrabiać, bo tak oni wszystko tam przewożą, tutaj też powoli wszystko schodzi. Dobrze, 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 niechaj biznes się kręci. A tutaj tymczasem możemy dope kitchen zrobić, okej.
Zaraz zatrudnimy i zobaczymy, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi tutaj. Czy tutaj będziemy chcieli również sprzedawać w tym miejscu? Wydaje mi się, że nie. Przepraszam, że nie wyłączyłem Steama, zapomniało mi się. Dobra, jestem na minusie, zatem na razie nic nie buduję. Na pewno będę potrzebował staff room. Dealerki tutaj nie zrobię i garaż. Staff room i garaż będę potrzebował na tym piętrze. Oni tutaj ledwo się wyrabiają, zaraz będę musiał jeszcze jednego dorobić, bo tutaj już powoli zaczynają czekać z tego, co ja widzę. Chociaż tutaj jeszcze nie czeka, ale on cały czas tu przewozi wszystko. Dobra, potrzebuję jednego zatrudnić, jednego ćpuna, który będzie tutaj najlepszy. dwa, cztery, dwa, trzy, osiem, osiem, ten chyba będzie najlepszy. Tak mi się wydaje. I koniecznie dla niego tak, tutaj garaż będę potrzebował, garaż kosztuje pięćset. Nie po, tego? No nie potrzebuję tutaj dealerki, tak mi się wydaje. Staff room na, na pewno potrzebuję. Ile on kosztuje? czterysta. Dobra, za samą kanapę czterysta to trochę drogo, szczerze mówiąc. Trochę bardzo drogo. Ja wiem, za kanapę, to znaczy za samą kanapę czterysta dolców nie. czterysta złotych? Trochę bardziej już. Dobra, niech on to znosi tam na dół, okej. Niech staff, staff room mu zrobimy. Spoko. Szkoda, że on musi po schodach schodzić, ale to chyba... Ło, tutaj ile klientów. Oni czekają ci klienci? A nie, to nie są klienci, to są przecież moi strażnicy, no tak. Głupi ja jestem. O, moglibyśmy przejąć w zasadzie ten teren, tutaj jest tylko jeden strażnik. Dlaczego by nie? Weźmy Hooka, który ma dziewiętnaście ataku, pięćdziesiąt sześć H P, ale on jest w basemencie, to daleko on jest. Ktoś to jest bliżej, Rapdude. O, o, tutaj David. David, ty masz tylko szesnaście ataku, ale masz więcej hapsów. Leć. Dobra, będziemy potrzebować tutaj garażu, ale garaż kosztuje pięćset, no to szybko proszę mi tutaj sprzedawać. Dobra, atakujesz, będziesz go atakował. Zobaczymy, jak ci pójdzie. Oj, tutaj będziemy musieli zrobić koniecznie dealerkę, bo tutaj jest, mamy taki potencjał sprzedaży niesamowity. Ło, dostał pierwszy hit, ale dobra, chyba sobie poradzi. Ta, poradzi sobie. Okej, dał sobie radę. Tutaj mamy naprawdę duży potencjał sprzedaży. Będzie trzeba tutaj jak najprędzej sobie zrobić ekspansję małą. A, a w międzyczasie tutaj garaż. Stawiamy tutaj garaż, żeby mógł tutaj przyjeżdżać. Dlaczego nie mogę postawić garażu? <gasps> Bo garaż dwa sloty zajmuje. O fuck, o fuck, trzeba to zniszczyć, więc. Cholera jasna. Zapomniałem o tym, że garaż aż całe dwa sloty zajmuje. No tak. Głupi jestem. Teraz mogę garaż. Tak, wiedziałem, że o tak to będzie trzeba. Ajajaj, tutaj też będzie trzeba dorobić. Czyli tutaj będzie garaż, dealerka, staff room. Okej, mega. Albo dealerka, magazyn. O, o tak będzie dobrze.
Dobra. Jak tutaj idzie wam przerabianie? No już tutaj powoli jest mały zapas, jakby nie patrzeć. pięćset mam, okej, ładnie. Skoro mam pięćset, to mogę stawiać tutaj przy okazji kolejny garaż już. Dobra. Będę musiał produkcję marihuany zwiększyć losowo, bo oni wyrabiają absolutnie. Będzie trzeba tutaj kolejny generator dostawić, a tutaj kolejny mary-, kolejną marychę. No, będzie trzeba tak zrobić. I to najlepiej jak najprędzej. Tutaj na dole mogę zrobić staff room w zasadzie, bo nie mam co zro-, nic do zrobienia. Eee, tutaj kolejny generator zaraz będzie potrzebny. Tutaj oto potrzebuję wykopać. Generator od razu postawię. Gdzie tutaj jest generator? Tutaj jest generator, plus piętnaście, ok. Czy on tutaj, czy ja muszę zatrudnić kolejnego tego? Czy on tutaj będzie przywoził i tego? Mam nadzieję, że on będzie tutaj też przywoził, czy nie? On tutaj nie wozi nic. Halo? Kto to w ogóle wozi? Skuter. Okej, on bierze stąd. Okej, dobra, on stąd bierze. Okej, myślałem, że nie bierze, ale jednak bierze. Okej, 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 widzę. Tak, i teraz powinieneś tutaj przyjechać i to wziąć, tak? Weźmiesz to? Tak, bierze to i to. Okej, dobra, bo drodze to bierze. Zaczął brać. Okej, dobrze. Kolejną marihuanę potrzebujemy. Ile nas to będzie kosztować? pięćset, okej. Niedużo. Niedużo już. O, on też tutaj to przywozi, no to mega. Mega się to rozchodzi. Dobra, całkiem sensownie. Ło, ten w ogóle nie wyrabia. Jego towar jak się szybciutko tutaj rozchodzi. Masakra. Czterech klientów nagle zyskałem. Ja pierdzielę, ja tam nie mogę tego budować. Ja muszę produkcję zwiększyć jak najprędzej. Staff room, ponieważ on jest już tutaj zmęczony. Ja muszę jak najprędzej produkcję zwiększyć, a nie ja tutaj myślę o tym, że tego. jeden dziewięć, jeden osiem, okej, ten jest najlepszy tutaj. Nie, zarabianie kasy w tej grze nie jest trudne. Zaraz się okaże, że w ogóle ta gra będzie prościutka i zakończę ją w trzecim odcinku od razu. Ale na razie tak na to wygląda, co nie? Może ja jestem takim prostym takiej gry. Uhu. Zaraz zobaczymy. No na razie nie jest jakoś mega trudno. O nie, to jest już za dużo, to jest już za dużo tych powiadomień na Steamie. Bot Przemek idzie offline. Papa. Siemanko, cześć, pompa. Nie, dobrze, że tutaj mam strażnika tego. A ile ja na ciebie? Tysiąc aż na ciebie potrzebowałem, z tego co pamiętam. Z marihuaną się wyrabiacie? Chyba się teraz wyrabiają, co nie? Jeszcze jak tutaj dojdzie dealerka zaraz, jeszcze jedna. Okej, stwórzmy tą dealerkę, to znaczy nie stać mnie jeszcze tutaj na dealerkę. To wszystko po pięć słów kosztuje. Hmm. Na razie nad produktem, ja potrzebuję więcej produktu. Na samym początku więcej produktu, a dopiero później będziemy tak, on tutaj musi sobie już odpocząć. Blanta spalić. <laughs> E, nie, z marihuaną zaczęli tutaj wyrabiać już, okej, dobrze. Ale tutaj, że mam czterech klientów, to mnie zaskoczyło, oni tutaj czekają cały czas.
Okej, osiemset, no i dawajcie, jeszcze dwieście, jeszcze dwieście. A ile sprzedaje tamtego? Ten towar po ile się sprzedaje? Minus cztery. O, cierpliwość mu się kończy. O, Rapdude. Raid będzie. O fuck, o fuck, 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 poczekajcie, ja tutaj wszystkich potrzebuję. Wszystkich moich strażników tutaj potrzebuję. Wszyscy tutaj proszę przyjechać, natychmiast. Ile, ile tutaj policjantów będzie? Trzy, za trzydzieści sekund oni tutaj zaczną mnie atakować. Nie ma mowy, przyjeżdżać do mnie szybko. Wszyscy, wszyscy do mnie przyjeżdżać. Nie może tak być. Co to ma być? Ile to ma być tych policjantów? Moich dwóch tutaj przyjechało teraz. Myślę, że to jeden będzie policjant chyba, no mam nadzieję. Dobra, ten, ten niechaj się uleczy w tym czasie. Nie no, chyba sobie we trójkę poradzą, co nie? Jeszcze mają dealera. Powinni sobie dać radę. Jak nie dadzą sobie rady, to będzie słabo. A dlaczego nie możesz tego zrobić? Nie masz prądu. Ja pierdzielę. Naprawdę to aż tyle prądu pochłania? Czyli tutaj będziemy mieli tylko dwa. No dobra, bo musimy mieć dwa generatory, no. O, o, uwaga. Nie, za tysiąc sto? Nie ma mowy. Walczymy. Nie będziemy wam płacić. Ile was jest? Ja pierdzielę, ich jest tutaj. A, dali sobie radę. Ej, no to ja tutaj mam debeściaków, słuchajcie. Tutaj mogę w zasadzie marihuanę zrobić. Ale i tak będę potrzebował to zrobić. Tak czy siak będę potrzebował zrobić jedną elektrownię. No to whatever. To poczekamy, zrobimy jedną elektrownię i dopiero wtedy lecimy. Czy wyrabiacie tutaj? Tutaj zaczęli wyrabiać, okej. Nie, tutaj są debeściaki. Ja myślałem, że oni sobie nie poradzą, a tutaj na spokojnie. Tutaj na razie nic nie potrzebuję, bo tam niczego nie ma. E, Rap Dude niechaj ma jeden. No i tutaj jednego muszę strażnika koniecznie wysłać. Nie, będzie ten. Okej, dobra, stawiamy tutaj elektrownię. Czy ja tutaj mógłbym jakikolwiek pokój? No nie mogę żadnego, spoko- żadnego spokoju zrezygnować, to jest takie małe niestety. No, szkoda. Szkoda, no ale to potrzebuję garażu, bo inaczej to się po prostu będzie marnować tutaj. Dope kitchen, stawiaj to. Ło, ile teraz jest tego na zapas, wow. Chyba idealnie wyrabiam z towarem teraz, okej. To znaczy, że zaraz robimy ekspansję, skoro tak. Potrzebuję tylko nowego zatrudnić. dwadzieścia dziewięć, Hellfawn ma jeden osiem dziewięć siedem. Uuu, ten jaki ma sell rate i spread ma niezły. Okej, biorę tego. Będziemy musieli tutaj ich pójść, oni mają... Ło, oni... To jest jakaś skorumpowana policja tutaj, jak skorumpowani tego, gliniarze tutaj, bo oni tutaj kwas produkują. Bo potrzebują aż dwóch generatorów i mają jeszcze dwa miejsca na coś. Na dealerkę by mieli miejsce?
No mają dwa miejsca na coś jeszcze. No ja jakoś to fajnie wykorzystam, to jest pewne. Czemu tutaj się świeci? Co tutaj takiego jest? No, co to jest za bezużyteczne miejsce? Tutaj jest tylko to, tylko garaż taki. I to jest bezużyteczne i głupie. O, tutaj jest ciekawe w miarę, no ale i tak. Tutaj jest więcej generatorów, dwie dealerki. No to, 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 to nie ma za bardzo sensu tutaj. Czemu tutaj jest na czerwono? To znaczy, że to przenosi tego straty? Nie mam bladego pojęcia, co to znaczy, szczerze mówiąc. Tak, bo jestem na minus tysiąc, no bo dużo inwestowałem, to mi się zwróci, okej? Spokojnie. Chill out. Dobra, tutaj będę potrzebował dealerki na sto procent. I co ja tutaj? Ja tutaj mam puste pomieszczenie na coś, dobra, no to chyba storage będę chciał mieć na górze. Hmm. O, idealnie kasy starczyło. Slot plus jeden, okej. Maksymalnie czterech może być. Aha, okej, okej, dobra. No i tutaj mam czterech na czterech, dobra. Czy ja tutaj mógłbym zatrudnić kogoś jeszcze? O, mógłbym mieć dwóch dealerów na raz, okej, nie wiedziałem o tym. Ciekawa informacja, jakiegoś najlepszego bym chciał. Spread dziesięć procent, sell, sell rate szesnaście, bierzemy tego. A raz im dostawę tutaj zrobimy i będą mieli wszystko. Tutaj w zasadzie mógłbym też zrobić taką małą produkcję, taką mini produkcję. Tylko czego? Tutaj mógłbym czegoś mocniejszego zrobić produkcję, jakby nie patrzeć. Zróbmy tutaj generator. No, można zrobić jakąś małą produkcję tutaj. Akurat na trzy sloty byłoby. A chyba że podwójny generator i walnąć coś mocnego. Ile to zajmuje? To zajmuje dwanaście elektryczności. Hmm, no to akurat by było, jakby nie patrzeć. A to zajmuje po siedem. Ale generator ile daje? O, albo dwa acidy bym zrobił. No to i tak bym miał jeden pusty. Dwa acidy, jeden security depot. O, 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 to, to brzmi sensownie całkiem. Taki plan. Dobra, no to już mamy plan, ale wypełnimy go dopiero w kolejnym odcinku, słuchajcie, ponieważ, czekajcie, nie, no dokończę tutaj, jeszcze Saffron postawię. Jeszcze tutaj Security Depot, niechaj będzie. Słuchajcie, całą resztę wypełnimy dopiero w kolejnym odcinku, ponieważ mamy już siedemnaście minut. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie lajka pod tym filmem. To była gra Basement, ja byłem ja, wy byliście wy, zatem do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa, cześć.